Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiejszym bohaterem jest Dani8411 na lajcie francuskim AMX 13 90. Prochorówka 59% szans na zwycięstwo i zobaczymy sobie naprawdę bardzo, bardzo zacną bitwę na tym lajcie. No, tutaj widzę epileptyczne kręcenie kółkiem myszki. Amunicja załadowana to wyłącznie APCR-y, co raczej dziwne nie jest na tej maszynie. Bardzo dużo czołgistów tak właśnie jeździ. Maszyna jest trudna. Ja osobiście nie przepadam z tym lightem, natomiast są oczywiście miłośnicy, zwolennicy, jak kto lubi. No i zobaczymy sobie, jak naprawdę wyśmienicie ta bitwa podejdzie Daniemu. Mapa idealna do zrobienia dobrych wyników. T71 niestety to jest czołg, który może nam zabierać spota. Ostatnio zauważyłem taką dziwną tendencję, że w bitwach jest bardzo dużo lightów, co nie jest dobre, bo jeśli my gramy lightem, to chcielibyśmy zagarniać spota głównie dla siebie, a teraz no, po 4 lighty jest taki standard w drużynie, po 3. Tutaj mamy T71, który z pewnością świeci, chociaż niekoniecznie, różnie może być, może to i Dani świecić. T71 jest dużo bliżej, także pewnie to on robi spota. Dani na razie zajmuje się strzelaniem. Teraz myślę, że spotuje właśnie, bez strzelania. Tam na pewno jest coś w krzaku, co również wyspotowało T71. Bardzo spokojna gra. Kiedy można postrzelać, to strzelamy. Kiedy jest to ryzykowne, to lepiej nie, bo różnie to może być. Pantera dwójka. Zobaczymy, czy Dani się skusi na strzał. Na razie nie, na razie pasywny spot. Tutaj kolega ma dwie odznaki biegłości, także na pewno sporo bitew na tym czołgu już rozegrał. Spotujemy. To również jest bardzo dobry pomysł, żeby pomóc drużynie. Za plecami mamy masę czołgów. One są w stanie naprawdę dużo, dużo postrzelać. Teraz zdecydował się na strzał w T54. Dosyć dziwny, dosyć, powiem szczerze, ja bym osobiście nie strzelał, ponieważ ten T54 raczej by nas nie wykrył. Ale Dani zdecydował się na strzał. Udało mu się strzelić i nie dostać żadnych obrażeń. A różnie to się może skończyć. Czasem jest tak, że dostaniemy jakąś bombę z gąską.
I zanim się rozpędzimy, to kończy nas druga pestka. To się zdarza i nic na to nie można poradzić. Kółeczko, pewnie zaraz wrócimy w miejsce spotowania. W tym czasie przeładowanie dosyć rozsądnie. Spora kampa, bym powiedział. Jest po jednej tylko arcie, a obie drużyny bardzo głęboko grają. Tak naprawdę E75 nawet nie podjechał na środek. Mamy... No też nie ma za bardzo u nas medów, to też nie jest taki prognostyk, żeby jeździć po środku jakimiś wolnymi czołgami typu T30, także tutaj drużyna wybrała kampę, co też na tej mapie dziwne nie jest. Na razie spot, pewnie z tym spotem dzielimy się z T71, a może nie. Zobaczymy po bitwie, ile z tego spota wejdzie. Teraz Dani strzelił sobie w T54. Było to w miarę bezpieczne. Udało się, mamy 1000 obrażeń. Także początek już jakiś jest. Pantera, dwójka. Wystaje kawałek wieży. Skończył T71 i zwiewa. Pewnie ma żarówkę. Tamten, właśnie nie wiadomo, pewnie typ 59 stoi w krzaku i spotuje, bo nie jest wyświecony chyba na mapie, ale też mogę się mylić. Nie, typ 59 jest po drugiej stronie, ok, czyli to nie jest typ 59. T37, próba skończenia nie udało się, zaświecona T30 oraz IS-3A. Dani bardzo spokojnie, bez <laughs> nerwów. Widzisz, nie dostał żarówki, więc się cofnął. Próba teraz postrzelania tego ISA. No i dołożenie kolejnych obrażeń. Mamy 1700 na koncie. Przeładowanie. Trzeba w tym czasie zrobić coś przydatnego drużynie. Albo się przemieścić, albo coś poświecić. Dani na razie decyduje się zostać w tym miejscu, ale pewnie jakiś pomysł za chwilę będzie miał. T54 na środku. Jego oczywiście by się przydało skończyć, bo to jest zawsze met na takiej mapie, to jest groźna broń. Może wyświecić naszą drużynę. No i zaraz pewnie teraz jeszcze AMX 13 90 drużyny przeciwnej podjechał ostro, to on tam pewnie stał w krzaku i świecił. Zginął, ale również nasze czołgi tutaj mocno oberwały. 7 do 5. Sytuacja pod kontrolą, w hapsach jest duża przewaga, także nic tutaj złego się nie wydarzy.
Bitewka wygląda zupełnie, zobaczcie, normalno. 8-5, 1700 obrażeń. Za chwilę bitwa się może skończyć, także nie zapowiada tutaj nic takiego wyniku expa, który był, ale tak, T71 już nie żyje, lighty w drużynie przeciwnej już nie żyją i teraz możemy troszkę się pobawić na spocie. Nic tutaj nie powinno już nam zagrażać, a tutaj mamy heaviki, i to dużo tych heavików. I trzeci zaświecony. Już zaczyna się w niego strzelanie. Najgorsze co jest, to jest to, że te czołgi stoją w K2 i pewnie nie mają zasięgu rysowania na tego ISA. I wówczas są nieprzydatne. To jest częsty błąd na tej mapie, kiedy te deki są zbyt głęboko cofnięte i mimo że powinny sobie naklepać obrażenia, to tak się nie dzieje. Czekają, aż te czołgi podjadą gdzieś na E2, znaczy na linię E, że przekroczą linię E, a tutaj są po prostu daleko. Tutaj strzelanie ma Dani i pewnie mógłby postrzelać spokojnie, co też czyni. Bez większego ryzyka 380 metrów, także nie ma stresu, nic tutaj nas nie wyświeci. Wykańczamy ISA 2200 widocznych obrażeń, dwie pestki w magazynku. Można oczywiście, można teraz podjechać bliżej. Jest całkowicie według mnie bezpiecznie, mniej więcej <laughs> oczywiście. Tutaj Dani spokojny, spokojny, ale jednak dostał spota od tego Isa. Ten Is był tutaj bardzo blisko i wyspotował się bardzo późno. Jak na czołg ciężki, naprawdę długo był niewykryty. Jak Pantera, pierwszy strzał niestety nie wyszedł. Mamy jeden strzał w magazynku. Zobaczymy, co zrobi Dani. Nasz tygrys drugi zrobił się niebieski z klanu PMHC. I kończy kolejny czołg, także nie to, że jest niebieski, to zrobił kolejnego jeszcze fraga. No, myślę, że raczej nieładne zachowanie, bardzo nieładne zachowanie tego gracza. Klan PMHC ma się teraz czego wstydzić. Dostał chyba bana. Tak, bo się nie rusza, dostał bana. Prawdopodobnie nie dość, że był niebieski, to jeszcze zrobił killa i ban jak najbardziej słuszny. Bez względu na to, co mu się nie podobało w tej bitwie, to tak naprawdę strzelał po swoich. Plus zrobił jeszcze team killa. Ban jak najbardziej zasłużony. Tutaj panikuje drużyna, stoją, kampią, krzyczą, ale tutaj Dani pisze spokojnie, bez nerwów, zaraz wyspotuje, skupcie ogień i będzie pozamiatane, tak jest.
Dobra gra lightem to długie życie lightem, a gdy light długo żyje, może w końcowej fazie bitwy decydować na takiej mapie o zwycięstwie. Zajechana bardzo ładnie, jak Pantera. Wykończona od tyłu, 3000 widocznych obrażeń, 3 pestki w magazynku. No i teraz będą bardzo, bardzo dobre, soczyste dożynki. Na razie mamy 3000 widocznych, nieznaną ilość ze spota. Teraz próba jazdy po artę, mamy 3 pestki. Także spokojnie, akurat na artę wystarczy, zanim przeładujemy. Tej jednak tutaj nie ma, także pewnie jest za torami albo na wyspie. Zaraz się oczywiście przekonamy. Ewentualnie przed torami w tym zagłębieniu. Tutaj Dani dał jej znać, że już jedzie, także to oczywiście mogło być ryzykowne i Arta mogła się na to przygotować. Nie ma arty. Jak to arta wyświeca się bardzo późno, mimo <laughs> nawet bardzo dobrego zasięgu widzenia. No zobaczymy, gdzie ona się w ogóle podziewa. Cały czas te 3 pestki w magazynku, już by było przeładowanie, ale liczył Dani na to, że to znajdzie tą artę w innym miejscu. Tam teraz T10 jeszcze walczy, 12-10. W hapsach zrobiło się w miarę równo, także jeszcze ta bitwa nie jest taka wygrana. Szczególnie, że Tygrys drugi nie uczestniczy w bitwie. Mamy artę, strzeliła, także możemy na spokojnie sobie ją wykończyć. Pierwszy strzał. Kończymy drugim. Przeładowanie oczywiście 3,5 tysiąca, 13-11. Do wykończenia mamy T10 oraz Jagdtigera. 3900 HP pokazuje modyfikacja. Zobaczymy, co z tego jest prawdą. Jagdtiger przy naszej bazie. No idealna teraz sytuacja, bardzo dużo miejsca. Można teraz wdać się w jakiś pojedynek z Jagdtigerem czy T10. Mamy Hapsa, troszkę mamy, się prawie 800, ale dla Jagdtigera plus jeden strzał T10 kończy zabawę. No i kapowana baza, widzimy Jagdtiger pełny, 2100 HP, T10 1100, czyli wrogowie <laughs> mają więcej hapsów od nas. Także jeszcze ta bitwa nie jest taka <laughs> wcale wygrana. Pomoc teraz dwa dingi od T10. Ta się tutaj dobrze kątuje, dobrze ustawia, przyjmuje na gąskę, ale dwa strzały przekroczone, 4000 obrażeń i kończymy. Z amunicji AP nie byłoby według mnie szans przebicia, dlatego dużo graczy jeździ właśnie na PCR-ach.
I teraz tak, przeładowanie i pełny Jagdtiger to jest sytuacja idealna, ponieważ możemy przyjąć strzał bez problemu, o ile nas Jagdtiger nie wysadzi, na spokojnie go zajechać i wydoić praktycznie do końca, co też czyni właśnie Dani. Tutaj jeszcze sprowokował bardzo ładnie strzał tego Jagdtigera. To było całkiem, całkiem niezłe, aczkolwiek ciężko będzie na niego zbliżyć bez przyjęcia strzału. Jagdtiger ładuje dosyć szybko. Może się uda. Nie, nie udało się. Ale Jagdtiger jakby się przykleił do linii, to miałby szansę. A tak jest pompowany. Zobaczcie, co się dzieje. 4700, prawie 5000. Idealna sytuacja na idealny exp. Pompujemy go niesamowicie. 5600 widocznych obrażeń. Skończyła nam się amunicja. Cały magazynek wypruty. <laughs> Zabrane 2000 hapsów Jagdtigerowi. No Jagdtiger jest bezbronny. Teraz mógłby coś jeszcze ewentualnie strzelić, co się wyświeci, spojrzeć w zupełnie inną stronę, ale E75 pisze, że nie ma amunicji, ale kto nie ma amunicji? Nasz bohater? No nasz bohater nie ma, musi przeładować, ale nie wiem, co robi nasza drużyna, dlaczego nie strzela. Skorzysta z tego Dani, kończy zabawę. Obejrzyjmy wyniki. Tak dobra bitwa zaowocowała odznaką mistrzowską plus trzecia odznaka biegłości, także naprawdę bardzo, bardzo przyjemna bitwa zakończona trzecią odznaką biegłości, plus zrobiona misja cel 11, plus czołgista snajper i duży kaliber. Wszystko to dało niebotyczny wynik expa 2026 czystego expa, rewelacja i 6321 własnych obrażeń. Naprawdę piękny wynik jak na ten czołg, plus jeszcze prawie 3000 ze spota i dystans 6,44, wszystko perfekt, zarobek 80 tysięcy, ale a rozumiem, po prostu amunicję miał kupioną wcześniej, jakieś większe ilości pewnie i dlatego na amunicję kasy nie wydaje, także w tej bitwie byłby normalnie gdzieś na zero, ale tak ma 80 tysięcy do przodu. Bitwa naprawdę bardzo, bardzo zacna, bardzo dobra, świetne rozegranie, świetne obrażenia, świetny exp, także serdeczne gratulacje. Zasłużyłeś na pewno na dużą ilość łapek w górę. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.